Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Kanał Iwonna Teresa przedstawia Święty Jan od Krzyża, Noc ciemna, odcinek 17. Czyta Iwonna Teresa. Rozdział 9. Mówi, że noc ta zaciemnia ducha w tym celu, by go oświecić i obdarzyć jasnością. Wypada mi teraz przystąpić do wyjaśnienia istoty tej ciemnej nocy. Zaciemnia ona ducha, by mu dać światło odnośnie do wszystkich rzeczy. Upokarza go i uniża, by go podnieść i wywyższyć. Opróżnia go z wszelkiego posiadania i przywiązania naturalnego i czyni go ogołoconym, by mógł się na sposób boski rozprzestrzenić, rozradować i zakosztować wszystkiego, co w niebie i na ziemi, osiągnąwszy tę całkowitą swobodę duchową. Jest tu bowiem rzecz podobna jak pomiędzy elementami naturalnymi. Elementy te, aby się mogły ściśle z sobą złączyć i zespolić z innymi smakami, zapachami i barwami, muszą się pozbyć właściwości swej barwy, zapachu czy smaku. Duch również musi być prosty, czysty, ogołocony ze wszystkich przywiązań naturalnych, tak aktualnych, jak i habitualnych, aby mógł bez przeszkód i ze swobodą ducha jednoczyć się z boską mądrością. Bo tylko w łączności z jej czystością może kosztować smaków wszystkich rzeczy i to w mierze o wiele wyższej i wznioślejszej. Bez tego zaś oczyszczenia żadną miarą nie może odczuć ani zakosztować obfitości tych smaków duchowych. Jedno bowiem przywiązanie lub jedno zamiłowanie duszy aktualne czy habitualne wystarczy, by jej przeszkodzić w odczuciu tego subtelnego i przenikającego smaku ducha miłości. A duch ten zawiera w sobie wszystkie smaki i to w mierze bardzo wzniosłej.
Synowie izraelscy, pragnąc pokarmów i mięsa, jakie spożywali w Egipcie, nie mogli tym samym odczuć subtelnego smaku anielskiego chleba, czyli manny danej im na pustyni. A manna ta, jak mówi Pismo Święte, miała w sobie słodycz wszystkich smaków i obracała się w taki smak, jakiego kto chciał. Tak również nie może dojść do zakosztowania rozkoszy wolności duchowej z całą swobodą taka dusza, która jest skrępowana jakimś przywiązaniem aktualnym czy habitualnym, poszczególnymi rozmyślaniami lub jakimkolwiek pojęciami. A jest to dlatego, że przywiązania, uczucia i pojęcia Ducha Doskonałego, będąc boskie, są innej miary i innego rodzaju, tak wzniosłe i dalekie od naturalnych, że dla ich zakosztowania trzeba wyrzucić i unicestwić wszystko, co naturalne. Dwa przeciwieństwa bowiem nie mogą być w jednym i tym samym przedmiocie. Trzeba więc koniecznie dla osiągnięcia tego wzniosłego stanu, by ta ciemna noc kontemplacji unicestwiła i zmiażdżyła duszę w jej nędzy, wprowadzając ją w ciemności, oschłości, uciski i w próżnię. Światło bowiem, jakie dusza ma otrzymać, jest to najwznioślejsze światło Boże, przechodzące wszelką światłość naturalną. I nikt go nie może pojąć sposobem naturalnym. Aby umysł mógł się zjednoczyć z tym światłem i uczynić się Bożym w stanie doskonałości, musi najpierw oczyścić się i wyniszczyć co do swego światła naturalnego. Oczyszczenie to dokonuje się w ciemnościach za pośrednictwem ciemnej kontemplacji. Ciemność ta musi tak długo trwać, dopóki nie usunie i nie wyniszczy nabytego przez długi czas przyzwyczajenia do pojęć i rozumowań naturalnych, aby na ich miejsce wprowadzić jasność i światłość Bożą.
Ponieważ zaś ten pierwszy sposób myślenia jest naturalny, stąd też ciemności, jakie tu dusza odczuwa, są głębokie, straszne i bardzo bolesne. Odczuwa się je w samej substancji duszy i dlatego są jakby substancjalnymi ciemnościami. I tak odczucie miłości, jakie dusza ma posiąść w boskim zjednoczeniu miłości, jest boskie, a tym samym bardzo duchowe, subtelne, delikatne i bardzo wewnętrzne. Przekracza ono wszelkie pojęcia i uczucia woli i jej pożądań. Aby więc wola mogła dojść do odczucia i zakosztowania w zjednoczeniu miłości tych boskich rozkoszy i pojęć tak wzniosłych, że nie podpadają one naturalnej władzy woli, musi się najpierw oczyścić i ogołocić z tych wszystkich uczuć naturalnych. Musi wejść w oschłość i ucisk, i to w mierze odpowiadającej jej naturalnym przywiązaniom tak do rzeczy bożych, jak i ludzkich, aby przez to osłabiona, przetrawiona i wypalona w ogniu tej ciemnej kontemplacji oczyściła się ze swych przywar naturalnych. W tym ogniu oczyszczenia staje się wolna od wszelkiego rodzaju szatana, jak wątroba ryby położona przez Tobiasza na węglach. Czyni się sposobna, czysta i prosta, a jej podniebienie staje się czyste i zdolne do odczucia wzniosłych i nieznanych dotąd napływów boskiej miłości. W tym zjednoczeniu miłości czuje się dusza przekształcona boskim sposobem, a wszystkie przeciwieństwa aktualne czy habitualne, jakie przedtem w sobie odczuwała, znikają całkowicie. Potrzeba również, aby dusza została wprowadzona w ogołocenie i ubóstwo duchowe i by została oczyszczona z wszelkiej podpory, pociechy i pojęć naturalnych, tak co do rzeczy niebieskich, jak i ziemskich. To zjednoczenie bowiem, do którego przygotowuje i wprowadza duszę ta ciemna noc, ma napełnić duszę i udarować ją pewnego rodzaju chwalebną wielkością, wynikającą z obcowania z Bogiem.
Wielkość ta chwalebna zawiera w sobie niezliczone dobra i rozkosze tak obfite, że przekraczają one wszelką miarę naturalnych pojmowań. Bez oczyszczenia zaś nie mogłaby ich dusza przyjąć, gdyż pozostałaby na poziomie naturalnym słaba i nieudolna. Mówi bowiem Izajasz: ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało i w serce człowiecze nie weszło, co zgotował Bóg tym, którzy Go miłują. I dopiero po tym oczyszczeniu, wyzbywszy się starego człowieka i osiągnąwszy prawdziwe ubóstwo duchowe, wchodzi dusza w owo nowe i błogosławione życie, czyli w stan zjednoczenia z Bogiem. Potrzeba również, aby tutaj duch odzwyczaił się i powściągnął w swym naturalnym odczuwaniu. Dusza bowiem ma tu posiąść pewien zmysł i wzniosłe poznanie boskie odnośnie do wszystkich rzeczy boskich i ludzkich. Poznania takiego zwykła wrażliwość i przyrodzona zdolność ogarnąć nie może. Spogląda bowiem wtedy oczyma innymi niż poprzednio, tak się odróżniającymi jak duch od zmysłów lub rzeczy boskie od ludzkich. Za pomocą tej oczyszczającej kontemplacji wchodzi dusza w wielkie udręki i uciski. Pamięć jej zostaje pozbawiona wszelkiej miłej i spokojnej myśli. Odczuwa natomiast wewnętrznie smutną dolę wygnania i pustkę wokoło. Wszystko wydaje się jej obce i inne niż przedtem było. Ta noc bowiem wyprowadza ducha z naturalnego sposobu pojmowania rzeczy, aby go wprowadzić w pewien zmysł boski, daleki i obcy naturalnym zmysłom. Zdaje się wtedy duszy, że pozostaje jakby poza sobą, w ciągłych cierpieniach. To znów odczuwa, jakby była w stanie jakiegoś zaklęcia czy odurzenia i ze zdumieniem patrzy wokoło i słucha, gdyż wszystko wydaje się jej obce i dalekie, choć jest to to samo, co przedtem pojmowała. Wszystko to powoduje w niej coraz większe oddalenie i oderwanie od zwyczajnego sposobu myślenia i pojmowania.
I kiedy dusza zostanie tu całkowicie wyniszczona, zostanie pouczona na Boży sposób, należący już więcej do przyszłego niż teraźniejszego życia. Dusza przechodzi przez te bolesne oczyszczenia ducha, by zaprawić go w życiu duchowym za pośrednictwem tego boskiego działania. I wśród tych bólów rodzi się duch zbawienia, aby się spełniły słowa Izajasza. Przed obliczem Twoim, Panie, poczęliśmy, jakobyśmy byli w boleściach rodzenia i porodziliśmy ducha zbawienia. Prócz tego, za pośrednictwem tej nocy kontemplacji przygotowuje się dusza do wnijścia w uspokojenie i pokój wewnętrzny. Pokój ten jest tak rozkoszny, że według wyrażenia Pisma Świętego przechodzi wszelki zmysł. Musi więc dusza wyzbyć się pierwszego swego pokoju. Nie był to bowiem pokój, gdyż była ona spowita w wiele niedoskonałości. Dusza zaś sądziła, że ma prawdziwy pokój, gdyż był on zgodny z jej zamiłowaniami. Pokój ten był dla niej jakby podwójny. Zdobyła już bowiem pokój w zmysłach i w duchu i cieszyła się obfitością darów duchowych tego pokoju, który właściwie nie był pokojem doskonałym. Teraz zaś na ten pokój jej przychodzi oczyszczenie, usunięcie i zaburzenie tego jej pokoju. Odczuwał to i bolał nad tym Jeremiasz w słowach, któreśmy już przytoczyli celem wykazania cierpień tej nocy. I odepchniona jest od pokoju dusza moja. Oczyszczenie to dokonuje się wśród bolesnego zamieszania, wśród wielu obaw, przywidzeń i zmagań, jakie dusza w sobie odczuwa. Na skutek swej nędzy, jaką w sobie zauważa i dostrzega, czuje się, jakoby była zgubiona i pozbawiona na zawsze wszelkiego dobra. Wśród tej udręki odczuwa duch tak wielki i głęboki ból, że sprawia on, iż wydzierają się czasem z ust krzyki i skowyczenia bolesne. Czasem znów płyną obficie łzy, jeśli dusza jest w stanie płakać. Rzadko jednak przychodzi ta ulga.
Wyraził to dobrze Dawid, mówiąc w podobnym doświadczeniu. Jestem strapiony i uniżony bardzo, krzyczałem dla jęków serca mego. Ten krzyk jest niezmiernie bolesny. Czasem bowiem na skutek nagłego i przenikającego przypomnienia nędzy, w jakiej się dusza znajduje, do tego stopnia wzmaga się i podnosi jej boleść, że trudno to wyrazić. Niejakie podobieństwo tych bolesnych doświadczeń daje Job w słowach wyrzeczonych wśród podobnego utrapienia. A jako wzbierające wody, takie jest ryczenie moje. Bo rzeczywiście, jak wody wzbierające dochodzą czasem do takiej wysokości, że wszystko zatapiają, tak i ten krzyk i uczucie duszy do tego stopnia się potęguje, że zalewa ją i rozsadza całą. Napełnia ją udręczeniami i bólem przejmuje jej najgłębsze uczucia i władze tak, że to trudno wyrazić. Takiego dzieła dokonuje w duszy ta noc osłaniająca nadzieję światła dziennego. I w tej myśli mówi prorok Job: w nocy wiercą boleści kość moją, a ci, którzy mnie jedzą, nie śpią. Przez kości rozumie się tu wolę, którą na wskroś przenikają boleści i nie śpią ani przestają ją dręczyć. Wątpliwości i obawy przejmujące duszę nigdy nie ustają. To zmaganie się i ta walka jest bardzo głęboka, albowiem i pokój, do którego mają doprowadzić, ma być również bardzo głęboki. Pokój duszy jest wewnętrzny i przenikliwy, gdyż miłość, którą ma ona osiągnąć, ma być również najgłębsza i najczystsza. Rzecz słuszna, że im subtelniejsze i doskonalsze ma być dzieło, tym subtelniejszą, doskonalszą i czystszą musi być praca. Fundament zaś tym głębszy być musi, im trwalsza ma być budowa. Dlatego też w tym stanie, jak mówi Job, więdnieje dusza sama w sobie i wnętrzności moje zawrzały bez żadnego odpoczynku.
Jednym słowem, ponieważ dusza ma tutaj dojść do posiadania Boga i radowania się Nim w stanie doskonałości, do której za pośrednictwem tej nocy oczyszczającej zdąża, i również ma otrzymać niezliczone dobra, dary i cnoty dotyczące tak samej jej substancji, jak i jej władz, musi najpierw gruntownie być oczyszczona i pozbawiona wszystkich tych darów. I rzeczywiście dochodzi do tego, iż sądzi, że tak daleko jest od wszystkich nich wszystkich, że wszystkie jej dobra tak zanikły, iż już nigdy ich nie posiądzie. Daje to zrozumieć Jeremiasz w słowach, które już powyżej przytoczyliśmy, mianowicie: zapomniałem dobra. Lecz przypatrzmy się teraz, z jakiej przyczyny to światło kontemplacji, tak słodkie i łaskawe dla duszy, że jedynie pożądać go winna, jest to bowiem to samo światło, z którym dusza ma się połączyć i znaleźć w nim wszelkie dobra duchowne w stanie doskonałości, do której dąży, zadaje jej teraz swym działaniem tak bolesne cierpienia, o jakich mówiliśmy. Na tę wątpliwość łatwo można odpowiedzieć, powtarzając to, cośmy już mówili. Przyczyna nie leży w samej kontemplacji, czyli udzielaniu się boskim, gdyż to samo z siebie nie tylko nie zadawałoby cierpienia, lecz owszem, słodycz i rozkosz, jak to jeszcze później mówić będziemy. Przyczyną bólu jest tutaj nieudolność i niedoskonałość, jaką jeszcze dusza odczuwa, jak również przeciwne skłonności tkwiące w niej. I dlatego właśnie, gdy światło Boże przenika duszę, odczuwa ona te cierpienia, o których mówiliśmy. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.